Ale przepraszam, widzowie, że tak nie było dużo filmów, ale to chciałam to wybaczyć, bo mam przerwę nagrywać, ale dziś znowu jestem, więc gramy dziś na live walcach. Na live walcach dziś gramy. To jest taka gierka fajna. To trzeba kogoś tu rozwalić, więc wchodzimy tutaj. Gramy takim nubkiem. Ja daję ci tę budowę. Budowę oczywiście daję. To moja ulubiona mapa i doki też, ale biorę to, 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 to. Ja planuję wejść na ten dźwig. No bo nie widział. To patrzcie. Ślizg. Idziemy teraz na dźwigu. Teraz musimy wejść. Wejdziemy tu. Bierzemy snajperę. Trochę cik. Ej, hita. Heda dostał. Heda dostał, w momencie headshika dostał. I mam jakie ogromne lagi, bo ja nie nagrywam na kompie. Na kompie dużo OPS-a. Szybko, musicie wejść. Dobra, patrzcie. Maja, nie mów, bo ja nagrywam. Majka, nagrywam. Kurde, dam mu folii, widzowie, ale to po prostu jest tyle, że ten numer taki słaby. Teraz skoczymy na dźwig i spróbuję mu dać hecika. Bo takie coś, apteczkę i się zaraz uleczę.
Pyk, skakujemy. Bierzemy snajpera. Dobra. Patrzcie, o tu. Jeśli widzieliście tylko taki klip kiedyś chyba, nie? Widzicie, fajne? Dobra, widzowie. Teraz musimy tylko wygrać tą giereczkę. O! No, a spadłem! Sorry, widzowie, że przegrałem. No to lepsze. Mam potężne lagi. Nie spadłem! Mam potężne lagi na serwerze. Więc sorry. Jakie no? Szybki sprint, szybki sprint, szybki sprint! Kurde, bo on ma tą piłę mechaniczną głupią. Co teraz bierzemy? LPG, to, oj mordo.
Mołotow!
Zaraz przyjdę.
No Boże! Jest! Kurde, przepraszam widzowie, nie wygrałem. Ale wbijajcie do tej gry linka. Sorry, że nie wygraliśmy, ale ja mam fajną grę. Jak ktoś gra w Rajwarsy, to tu ma taką przepustkę, o. I tutaj możecie, tutaj macie takie rzeczy. Jak przejdziecie całą, to możecie dostać, tu wam mówię. Możecie dostać tą broń. I to, i to. Więc wbijajcie, a ja bajo, żegnam się.